Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Przychodzę do Was dzisiaj z nowym naparem. Z naparem Nuta Leśna. One się składają z owocu borówki czarnej, owoc bzu czarnego, owoc maliny właściwej, owoc róży dzikiej i liść maliny właściwej. Tutaj mam już resztki. Skończyły już mi się te napary. Muszę znowu zamówić na stronie internetowej, a także poprosić tutaj znajomą, która ma sklep, żeby mi poprzywoziła, żebym mogła znowu sobie skomponować. Tutaj mam borówkę bez czarny, a żeby zrobić taką mieszankę owoców do naparu, to potrzeba, jak to się mówi, 2 łyżki borówki czarnej, 2 łyżki bzu czarnego, 2 łyżki maliny właściwej, czyli maliny z lasu czy uprawnej, 1 łyżka róży dzikiej i 1 łyżka maliny właściwej liścia. I to jest, tak właśnie składa się ta moja mieszanka. Mam już tylko jeszcze tu naszykowane 2 łyżki, łyżkę na szklankę wody zaparzamy. I mam tu naszykowane na 2 szklanki, czyli 2 łyżki tej mieszanki. Teraz zagotuję wodę, żeby zaparzyć to. A więc poczekamy, aż ta woda się zagotuje. Na tą chwilę, kiedy się woda moja gotuje, to moją mieszankę włożę do tego zaparzacza. Mam już założoną. Teraz tylko czekać, aż mi się ta woda zagotuje. A więc poczekajmy. Woda mi się zagotowała, więc zalewam moje zioła wodą. I są zalane. Obecnie będę czekała 10 minut, żeby mi się zaparzyły.
I tym sposobem minęło 10 minut, jak zaparza się ten mój napar. Nuta leśna. Ta nuta leśna jest dobra na relaks, też czarny bez na zbicie gorączki, malina też jak jesteśmy przeziębieni nam dobrze służy. Zachęcam Was, kochani, do tego, żebyście mogli spróbować ten napar. Jest naprawdę, ma niesamowite właściwości i zdrowotne, jak i relaksujące. I tu mam mój naparek. Ładny kolor. I jest. I jedna szklaneczka. Teraz druga szklaneczka. I te dwa mam te dwa napary już zrobione. Przestygnie, dodam łyżeczkę miodu. Jeśli ktoś nie lubi z miodem, to jakiś inny rodzaj do posłodzenia albo gorzkie wypić. Ja to zależy od sytuacji. Raz lubię i z miodem, a raz lubię gorzkie bez miodu, bez niczego. Życzę Wam miłego dzionka, wieczoru, poranka, zależy kiedy oglądacie. Dziękuję za suby. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli nadal nie subujecie mnie, dajcie suba. Wciśnijcie dzwoneczka, by być na bieżąco. Lajkujcie, rozpowszechniajcie, komentujcie. I do zobaczenia do następnego razu. Pa!